W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku dwóch braci wybrało się na ryby nad rzekę Altamaha w rejonie Clark's Bluff. Zarzucili wędki, gotowi czekać, aż jakaś ryba złapie przynętę, ale wtedy zobaczyli coś dziwnego. Początkowo myśleli, że to jesiotr. Zauważyli jednak, że długość tego jesiotra wynosiła około czterech metrów, prawie tyle co dwóch koszykarzy. Oczywiście taki rozmiar nie przeraził braci, ponieważ niektóre gatunki jesiotra mogą osiągnąć długość nawet siedmiu metrów, czyli około trzech i pół koszykarza. Zaskoczyło ich jednak coś innego. Pysk tego stworzenia przypominał pysk aligatora. Ogon był poziomy. Wzdłuż górnej części ciała miało trójkątny grzebień, a z pyska wystawały ostre zęby w kolorze metalu. Stworzenie wyglądające jak dinozaur było dość niezwykłym zjawiskiem w czasach, gdy Steven Spielberg był aspirującym młodym reżyserem i nawet nie myślał o stworzeniu Parku Jurajskiego. Tak więc tego dnia dwaj bracia zobaczyli coś szokującego, jak Wielka Stopa lub potwór z Loch Ness. Było to stworzenie, o którym od wieków krążyły opowieści, które próbuje się znaleźć nawet dzisiaj. Spotkali Altamaha-ha. Jest to słynny w pewnych kręgach potwór żyjący w pobliżu ujścia rzeki Altamaha w południowo-wschodniej Georgii. Ludzie z plemienia Lower Muscogee Creek opowiadali o nim na długo przed brytyjską kolonizacją. W dawnych czasach istniały legendy o wężopodobnej jaszczurce, która ryczała i syczała. Tak więc potwór ten jest nieuchwytny już od kilku stuleci. Ale czy wiesz, co odróżnia Altamaha-ha od Nessie, Chupacabry i innych? Owszem, nie ma złej jakości zdjęć lub filmów tego stwora, ale jest ogromna ilość dowodów na jego istnienie z różnych okresów. Dla miejscowych Altamaha-ha jest tak realny, że jeden z artystów stworzył szczegółowy posąg tej rzecznej bestii. Oczywiście nie jest on dokładny, ponieważ opiera się na relacjach naocznych świadków, ale prawdopodobnie zgodzisz się, że byłoby przerażające zobaczyć takie zwierzę na środku rzeki podczas wędkowania. Prawie wszystkie historie opowiadają o stworzeniu bez tylnych kończyn, ale z przednimi płetwami, które pływa jak delfin, ma pyskę krokodyla, duże oczy i wielkie ostre zęby. Jest szary lub zielony, z białawo-żółtym brzuchem i kościstym grzebieniem. Co najciekawsze, ludzie widzieli to stworzenie w różnych rozmiarach. Oczywiście, gdy widzi się nieznaną istotę podobną do dinozaura, można wyolbrzymić jej rozmiar lub błędnie go oszacować, co wyjaśnia różnice w doniesieniach. Ale istnieje też prawdopodobieństwo, że Georgia jest domem dla dużej rodziny Altamaha-ha. Jedną z pierwszych osób, które zobaczyły stworzenie i zgłosiły to do lokalnej gazety, był kapitan Delano. Płynął na swoim szkunerze Eagle w pobliżu wyspy San Simons poniżej ujścia rzeki Altamaha, kiedy zobaczył stworzenie o długości około dwudziestu metrów, które było prawie dwa razy większe od szkolnego autobusu.
Jego ciało przypominało beczkę, a głowa aligatora. Możliwe, że kapitan znacznie wyolbrzymił rozmiar potwora z powodu podekscytowania, ale kilka innych osób, które były z nim w łodzi, potwierdziło jego słowa. Od tego momentu doniesienia o rzecznym potworze zaczęły pojawiać się coraz częściej. Ktoś widział go płynącego wzdłuż rzeki, inni widzieli, jak zachowuje się defensywnie w stosunku do ludzi, a niektórzy donosili, że Altamaha po prostu wygrzewał się na słońcu. Wyobraź sobie jego irytację, gdy ktoś mu przeszkodził. Nie tylko rybacy spotykali Altamaha. W latach dwudziestych ubiegłego wieku drwale przeprawiali się przez rzekę i widzieli ogromnego potwora przypominającego węża. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku grupa myśliwych widziała stworzenie, które nazwali gigantycznym wężem. W latach czterdziestych na podobną istotę natknęła się grupa skautów, a w latach pięćdziesiątych widziało go dwóch pracowników więzienia stanowego w Reidsville. Od tylu lat ludzie go spotykają, a jednak nikomu nigdy nie udało się złapać tego potwora. Być może jest mądrzejszy niż nam się wydaje i zawsze bardzo ostrożny. Może ludzie boją się go schwycić, a może uważają go za skarb narodowy i chronią, ale pewnego dnia zdarzył się przypadek, gdy Altamaha prawie wpadł w pułapkę. Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku dwóch mężczyzn zobaczyło potwora miotającego się na błotnistym brzegu. Wydawało się, że utknął i próbuje się wydostać. Świadkowie powiedzieli, że to dziwne stworzenie w końcu opuściło brzeg, zanurkowało w wodzie i zniknęło. Później tego samego roku inny mężczyzna powiedział, że widział coś podobnego, przypominające węża duże stworzenie z dwoma brązowymi garbami wystającymi z wody. Zanurzało się w wodzie, która falowała jak pod płynącą łodzią. Inni ludzie łowiący kraby opisywali Altamaha jako największego węgorza na świecie. Dobra, dobra, stop. Wielu widziało go w ubiegłym wieku, ale co z nowszymi doniesieniami? Czy potwór wciąż żyje? I owszem, w dwa tysiące drugim roku pewien mężczyzna płynął łodzią w górę rzeki w pobliżu miasta Brunswick, gdy zauważył w wodzie stworzenie długie na sześć metrów i szerokie na około dwa metry. W dwa tysiące dziesiątym roku fotograf uchwycił na zdjęciu coś dziwnego unoszącego się w kanale w mieście Darien. A to tylko te przypadki, o których wiemy. Z pewnością wiele osób widziało coś takiego, ale nie opowiadało o tym w gazetach ani w internecie. Jeśli nie wierzysz w tę historię, możesz udać się do Darien, wsiąść na łódź i popłynąć wzdłuż rzeki, aby zobaczyć tego potwora na własne oczy. Według doniesień stworzenie zawsze stara się unikać ludzi. Jest bardzo ostrożne, ale mimo wszystko nie należy podchodzić zbyt blisko do jaszczura dwukrotnie większego od autobusu. Jeśli nic nie zobaczysz, udaj się do Muzeum Darien, aby zrobić sobie zdjęcie z posągiem Altamaha. Dostępne są również pamiątki z wizerunkiem potwora.
Załóżmy jednak, że ktoś zdołał nie tylko zrobić wyraźne zdjęcie Altamaha-ha, ale także go złapać. Co dalej powinien zrobić? Co chciałby powiedzieć światu, jak świat na to zareaguje? Co stanie się z biednym zwierzęciem otoczonym milionami fleszy z aparatów reporterów? Czy ludzie zrobią show z jego udziałem, czy wyślą do laboratorium? Na szczęście w dwa tysiące pierwszym roku naukowcy opracowali już plan działania. Plan ten został przygotowany przez szkocką agencję przyrodniczą NatureScot, ponieważ mieli oni obawy dotyczące potwora z Loch Ness. W pewnym momencie stał się zanadto popularny i zbyt wiele osób próbowało go złapać, więc agencja zaczęła martwić się o uratowanie słynnego stworzenia. Przedstawili plan awaryjny dla Nessie, który może być również stosowany w przypadku każdego nieznanego zwierzęcia żyjącego w wodzie lub na lądzie. Zgodnie z tym planem, jeśli potwór zostanie schwytany, naukowcy powinni pobrać próbkę D N A i po prostu wypuścić go z powrotem na wolność. To dość uczciwe. Otrzyma po prostu taką samą ochronę prawną jak inne dzikie zwierzęta w Szkocji. Wszelkie próby jego schwytania będą zabronione. Wyobraźmy sobie jednak, że tak właśnie się dzieje. Naukowcy pobierają i badają próbkę D N A potwora z Loch Ness lub innych podobnych stworzeń. Co to może być? Jakiś prehistoryczny potomek dinozaurów? Na przykład plezjozaur wygląda jak daleki krewny tych potworów. Jest ogromny, ma długą szyję i zębatą paszczę. Co jeśli udało mu się przetrwać i dotrzeć do rzeki Altamaha? Albo może to być zupełnie nowy, nieznany gatunek żyjący w głębokich, słodkich wodach. Niektórzy ludzie, którzy widzieli Altamaha, mówili, że wydawał syczący dźwięk. A jeśli to jakiś starożytny pyton lub anakonda, która przeniosła się z lądu do wody i wyrosły jej płetwy? W każdym razie nie należy wykluczać, że może to być jakiś węgorz lub jesiotr. Pewnego dnia ktoś go zobaczył i opowiedział o tym innym ludziom z wielką przesadą. Wszyscy w to uwierzyli i zaczęli rozpowszechniać tę historię. A co ty o tym sądzisz?